Wracałem późno do domu. Droga prowadziła przez las, którego zawsze unikałem, ale tym razem nie miałem wyboru. Było już po północy, a latarnia na końcu ścieżki świeciła jak jedyna nadzieja. Idąc, usłyszałem pierwszy szept. Był tak cichy, że pomyślałem, że to tylko wiatr. Ale kilka kroków później usłyszałem go znowu, wyraźniej. Ktoś mówił moje imię, zatrzymałem się, rozejrzałem, ale wokół była tylko mgła i drzewa. Serce przyspieszyło, więc poszedłem szybciej. I wtedy głosy się zwielokrotniły. Szeptali wszyscy naraz, coraz głośniej, coraz bliżej, jakby stali tuż obok mnie. Przyspieszyłem kroku. Czułem, że ktoś idzie równolegle obok mnie, choć nie widziałem nikogo. W końcu zacząłem biec. Latarnia była już blisko, ale nagle zgasła. Zostałem w absolutnej ciemności. I wtedy dokładnie za moim uchem usłyszałem ostatni szept. Chłodny, zimny, nieludzki. Już nie uciekniesz. I poczułem zimną dłoń na ramieniu. Ciemna dłoń na moim ramieniu była lodowata. Próbowałem się wyrwać, ale ciało odmówiło posłuszeństwa. Jakby ktoś nagle odciął mi siłę. Czułem tylko zimno, które rozlewało się powoli od ramienia w stronę klatki piersiowej. Wtedy zrozumiałem, szept, który usłyszałem za uchem, wcale się nie skończył. On trwał, tylko teraz był wewnątrz mnie, jakby ktoś mówił moimi własnymi myślami. Nie uciekaj, już należysz do nas. Z trudem spojrzałem na drogę przed sobą. Tam, gdzie wcześniej była latarnia, teraz stały sylwetki. Kilka, kilkanaście. Wszystkie nieruchome, bez twarzy. Tylko cienie, które odcinały się od mgły. I wszystkie były skierowane wprost na mnie. Nagle jeden z nich zrobił krok do przodu. Ziemia pod moimi nogami zadrżała. Kolejny cień przesunął się tak szybko, że przez chwilę wydawało mi się, że mrugnąłem i zmienił miejsce. Usłyszałem śmiech. Ale to nie był ludzki śmiech. Brzmiał jak dźwięk stłumionych setek gardeł, rozciągnięty i nienaturalny. W panice zacząłem się cofać, ale za plecami już ktoś stał. Czułem jego oddech na karku. Odważyłem się odwrócić. Zobaczyłem twarz, a raczej jej brak. Pustka. Gładka powierzchnia, z której zaczęła się wyłaniać dziura. Najpierw mała, potem większa, aż w końcu zobaczyłem, że to usta. Ogromne, nienaturalne usta, które zaczęły szeptać dokładnie w moją stronę. Wejdź. I wtedy zobaczyłem, że te wszystkie cienie stojące przy drodze też zaczynają otwierać podobne usta. Wszystkie razem, jak echo. Wejdź, wejdź. Patrzyłem, jak mgła przed nimi się rozstępuje i tworzy coś w rodzaju przejścia. Czarna dziura w powietrzu, która pulsowała jak żywy organizm, a głosy stawały się coraz głośniejsze. Próbowałem krzyczeć, ale z moich ust nie wydobył się żaden dźwięk. Kroki same poniosły mnie do przodu. Czułem, że nie mam wyboru. I tu nagle wszystko ucichło. Absolutna cisza. Jakby świat zatrzymał się w miejscu. A w tej ciszy, w samym środku mojej głowy, usłyszałem ostatni szept. To dopiero początek. Wciągnęło mnie. Nie wiem, czy to był sen, inny wymiar, czy po prostu koniec wszystkiego, ale znalazłem się w miejscu, którego nie da się opisać. Wokół mnie była tylko czerń. Nie taka zwykła ciemność jak w nocy, tylko absolutna pustka. Czułem, jak coś mnie obserwuje, tysiące oczu, które nigdy nie mrugają. A w oddali słyszałem bicie serca. Ogromne, dudniące, powolne. Każdy krok, który stawiałem, odbijał się echem jak uderzenie pioruna. I wtedy zobaczyłem ich. Te same sylwetki co wcześniej, ale teraz były bliżej. Otwierały swoje ogromne usta i szeptały w rytmie tego serca. To już koniec, to już koniec. Wiedziałem, że jeśli podejdę choć krok bliżej, to wciągną mnie na zawsze. Ale ciało znowu mnie nie słuchało. Nogi niosły mnie same, coraz szybciej, aż byłem tuż przy nich.
Nagle jeden cień odsunął się, pokazując coś w rodzaju tronu zrobionego z ludzkich kości. Na nim siedziała postać większa od wszystkich innych. Powoli podniosła rękę, wskazała na mnie i usłyszałem szept, który brzmiał jak milion głosów naraz. Witaj w wieczności. W tym momencie ziemia zaczęła się rozpadać. Spadałem w otchłań, czułem, że to już naprawdę koniec. Ale nagle usłyszałem dźwięk, znajomy, absurdalnie niepasujący do tej sceny. Melodia disco polo. Spojrzałem w górę i zobaczyłem, jak przez czarną pustkę leci prezydent na miotle. Dosłownie jak z bajki, tylko w dresie i z głośnikiem Bluetooth przyczepionym do ramienia. Wylądował na ziemi, odłożył miotłę i zaczął tańczyć do disco polo, jakby nic się nie działo. A wtedy wszystkie cienie, które przed chwilą chciały mnie wciągnąć, zaczęły razem krzyczeć jedno słowo. Raz po raz. Ciebot, ciebot, ciebot! Stałem tam oniemiały, patrząc, jak cały koszmar zamienia się w groteskowy kabaret. I wtedy dotarło do mnie jedno. To był najbardziej lenowy prank, jaki widziałem w życiu.